Cześć, ja mam dzisiaj jednego jeszcze e, nagrać. E, bo znacie moje TikTok, e, znacie moje filmiki z nagrywaniem mm, moich lalek, sztucznych lalek i bardzo się tego wstydzę nagrywać przed moim, przed moimi kuzynami albo z um, kuzynkami albo przyjaciółmi. Bardzo się tego wstydzę i lubię, to jest moja pasja. I po prostu powiem Wam, że na YouTubie kończę nagrywać z y, lalkami. Tylko na TikTok możecie patrzeć i nagrywać, zobaczyć jakby co. Na TikTok mam, nazywam się Amelia Piotrowska. Ja, <laughs> Alina Piotrowska, ja pierniczę. Wpadajcie i oglądajcie Mm, moje filmiki, jak chcecie oglądać Kubusia i Ali, Ali, a jak chcecie, żeby nagrywała na YouTubie yy, Kubusia i Ale, moje lalki, to wbijcie dwadzieścia serdu- yy, dwadzieścia łapek w górę i yy, subskrypcję też dajcie, to się zastanowię. A jak po prostu nie chcecie, to po prostu napiszcie, że wolimy, żebyś nagrywała na przykład grę wchowanego albo gry z Brawl Stars. Tak, mam Brawl Stars. Mam słabe zadymiarzy, ale mój kuzyn ma dobre zadymiarze. Dzisiaj coś będę jeszcze nagrywała. Yy, będę nagrywała na przykład z moim kuzynem coś na YouTubie. I nie będę usuwała yy, tych filmików z, moj z moją lalką. Nie będę usuwała, bo mam za to lajki i po co usuwać to, czego mam już za to lajki. No, tylko wam powiem, że kończę z nagrywaniem lalek. Myślę, że się ucieszycie, albo nie. No i to wszystko chciałam wam powiedzieć. To pa!